Widzowie, dzisiaj gramy w Brawl Stars i no, no i gramy ze zającem.
Go.
I wbijamy mi Fanga na dwudziestą rangę. I jest z nami zając, którego możecie kojarzyć z mojego starego kanału. <laughs> Link znaczy co?
Nie żadnych linków nie ma.
Okej.
Odniki Pro.
Dobra, czekaj.
Trochę osłabiam tę drużynę, bo mam tylko na sto pucharków tam max.
No.
Ale dostałam. Odbijam ich trochę. Wystarczy, że w nich wjedziesz ultem, to jest po nich.
Wiem.
Tylko nie wjeżdżaj w szereg. Nie, dawaj, cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się.
Czekaj.
<laughs> Fantastico!
Bombas!
<laughs> Fantastico!
Ale Bombastiko też było. Bombastic.
Podaj na drugą.
Ej, bo jest Leon. To Leon.
Żyjesz?
Nie?
Potrafię jak myślisz. A wiesz, a wiesz jakim... Uuu!
O, Giniki.
Pro. A wiesz jakim... A wiesz czym się nie opłaca celować?
Czym?
Ultem... E, ul, ultem Max i Jackie.
No, no bo się nie da celować ich ul.
Da się, patrz. Celuję teraz do, do, do dołu.
To nieźle.
Ale to nic nie zmienia.
No wiem. Ała. Chyba nie gra pękła.
<laughs> Co? Ale to nie ja.
Dobra, nieważne. Widzowie. A w sumie nie, co ja chciałem wam powiedzieć. Ej, tylko trzy pucharki brakuje do dwudziestej.
Trochę nam odbija, bo jest godzina dwudziesta pierwsza czternaście.
No.
Bardzo późno dla nas, dla pięciolatków. <laughs> Nie no, nie ma, nie mamy pięć.
Dawaj, start. Musimy teraz wygrać. Tylko trzy pucharki będę miał tą dwudziestą.
Trzy? A ile to trzy?
No trzy to dwa.
A dwa to jeden, a jeden to zero.
Ile ty masz lat? Pięć. Eee, moja córka w swoim wieku miała siedem.
To dobre.
No.
A my możemy polecać jakieś kanały?
Kanały? No, jak masz jakieś, to polec.
Chyba nie.
No chyba tak. Ja polecam kanał Hejka Tulenka.
<laughs> Nie, nie, nie polecamy tego.
<laughs> Sorry, no dzisiaj no odbijam, jak że ja na filmach raczej taki bekowy nie jestem, ale tak staram się być spokojnym. Lecz no, już gdybyście przeprowadzili relacje z moimi kolegami, to by się...
Lecz musimy odbudować polskie community C S A.
No.
<laughs> Jak szeryf.
Pum, pum, pum. Wiecie, co ja zrobiłem? Taką akcję antyinflację.
Celność twoim ultem jest zadziwiająca, powiem ci. O, mega susy strzelił.
To nie ja.
To Leon, to Leon. Czyli to jest ostatni win i masz to?
No, mam. Mam czwartą, dwudziestą rangę. Czekaj.
Oleście rąbik.
Czemu?
Ja mam cztery dwadzieścia pięć. <laughs>
Takie życie.
Jednak skill. I to nie po... Teraz pewnie powiecie, że mam skillowo na jakichś Edgarach czy Lawrie. No dobra, na Lawrie mam dwudziestą piątą.
No, ma, ale on ma na Dynamite'u, na Mortisie i, no i na, i na Stu, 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 Stu. I jeszcze na Larry i Lawrie. No ale Larry i Lawrie to jest łatwo, więc się nie ma co dziwić.
Tylko ty nie masz.
No nie, bo ja nie umiem nim grać.
Ty nikim nie umiesz grać.
Nieprawda.
To kim nie umiesz? Kim umiesz?
Kim u...
Darylem umiesz, dobra.
Tak, Darylem. I Spike'iem.
To nie ma Spike'a.
Ale miałem.
No, na starym koncie niestety się usunęło, bo chciałeś mieć jeszcze więcej kont. <laughs>
Więcej kota! No w sumie miałem dwa, ale jedno straciłem i to lepsze.
Go, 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 go!
Jej! Mam dwudziestą rangę. Jest. Mamy to. Mamy to. Czemu wszędzie ja mam najlepsze akcje? Jest! dwudziesta ranga na...
Mordercą kle.
No, nie, na zwykłym. I mam... No. Ej, ale się...
Oj, teraz sobie powbijaj, zasugeruję ci jakąś postać. W okol... Masz na niej gadżet?
Na kim?
Belle?
Bell mam na niej gadżet.
A jaki?
Odbijanko.
Czekaj, zasugeruję ci może jakąś inną, sprawdzę. No, kocik umiesz?
Mhm.
Tylko i... Lauri Lauri trzynaście. A jak chcesz u mnie pograć Maxa, ja pogram u ciebie Lauri Lauri, bo to jest jakiś wstyd trochę mieć na dziesiątej Lauriego.
Tak, ale nie na nagrywaniu, bo wiesz. To się w ogóle nagrywa? Nagrywa się. Jakby to się nie nagrywało.
Czemu?
Nie, nagrywa się.
Ale czemu nie na nagraniu?
Co? No bo...
Czemu nie na nagraniu?
No... No bo, no bo jakbyś ty miał mój telefon, to byś ty mówił głośniej niż ja, a ja jestem prowadzącym tego programu. Tak samo jak prowadzącym milionerów jestem.
A my to damy do filmu. My to damy do filmu.
Co?
My to damy do filmu.
A.
No dobra, niech ci będzie.
Ja nalejesz mi wody.
No. A ty...
Sorry za tyle dźwięków, lecz ja nie jestem w domu.
Cięć. A nie dźwięków.
Tak, tak, dźwięków.
Dobra, to zmiana.
Czego? Nie, jeszcze, jeszcze filmik trwa.
A da, dawaj na knockout.
Dawaj. Dobra, to zagramy ostatnie kilka rundek. I kończymy chyba ten lusie granie w Brawl Stars o dwudziestej pierwszej.
No. Albo czekaj, ja se Shelly powbijam na osiemnastą.
Nie, bo ja... No dobra, szczerze.
Ale czemu ty nie dałeś na knockout?
Jaka jest mapa na knockout?
Co? Nie wiem, wąwóz Złotorękiego.
pięć na pięć lepsze.
Ale nie na Shelly.
Shelly jest dobra.
Dobra, niech będzie.
Shelly jest dobra na wszystko. No dobra, może nie na wszystko.
Ale to nie jest dobre.
Na mapy dla snajperów. No nie wiem, dobra, z gadżetem nawet jest.
No właśnie.
No.
A, bombardują mnie, bombu.
Możecie napisać w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz.
O. Tak, no, możecie napisać, jak w ogóle, jak w ogóle się nie zablokują, tak.
Moim ulubionym zadymiarzem jest Mike.
A.
Dynamike oczywiście. Nie wiem jak doktora.
Ale moim ulubionym zadymiarzem jest oczywiście Sigma Spike. Nie wiem, czy potrafię, ale jakby się dało, to wkleję tutaj obrazek tańczącego Spike'a, jak znajdę. Jak będę umiał.
Manga susu się podaj.
Okej, masz. No chodź tu. Przyspiesz mnie.
Nie mam lepszy plan.
Nie.
Szkoda, że nie grasz, wiesz, jakimś morderczym kla.
Czekaj, bo mnie tu...
Ale wylewu dostał.
No. Jak ty to zrobiłeś?
No po prostu wiedziałem, że on się przesunie, on by się naprawdę skupił na atakowaniu.
Aha.
Ej, czemu to Max tak mało zadaje?
A czemu ta Rosa ma tak dużo H P? No to dobra, to będzie ostatnia runda, ta, którą gramy, więc chyba już będziemy kończyć odcinek.
No, <laughs> co on robi? On mnie trafić nie potrafi.
I jutro może będzie odcinek, jak gram w Nulsa. No bo Nulsik jest fajny.
Musi. Można dostawać fajne zadymiarze.
No co naprawdę.
Albo ćwiczyć do, do prawdziwego.
No, albo grać sobie w top model.
Weźcie, podajcie piłkę. Czemu ty używasz tego gadżetu?
No bo go lubię.
Snajperka za lepsza.
A ja nie umiem z snajperkozy korzystać. Wolę ten gadżet.
Ej, o, brawo. No i chyba kończymy.
Dobra, dobra, no to dobra. To siema widzowie.
Siema, lecę dwa zero.